Cześć, ja jestem DELIKS. Dzisiaj odpowiem na pytanie, czy kiedyś pokażę, jak się łowi na metodę. Więc tak, na początku potrzebujemy zrobić sobie pelet. Tutaj już przygotowałem sobie wodę i wsypujemy do sitka pelet. Oczywiście nie potrzeba takiego sitka, żeby zrobić taki pelet, ale ja zalecam, bardzo wygodne. Możecie po prostu sobie do zwykłego pudełka nasypać, nalać wody i odsączyć. Jest to gorsza z tych dwóch opcji, ale też tak da się zrobić. Ja mam sitko, więc używam sitka. Już mam nasypany pelet. Tutaj producent tego peletu proponuje 60 sekund zanurzenia w wodzie i wtedy trzeba wyciągnąć, więc wkładam na 60 sekund. Już minęło 60 sekund, więc wyciągam i teraz gdzieś odstawiam, żeby to ociekło i za około 30 minut, 20-30 minut będzie gotowe do użycia. W tym czasie ja Wam pokażę, jak zawiązać zestaw do metody, który ja używam, czyli zestaw przelotowy, więc to sobie gdzieś zaraz odłożę i się zaraz widzimy. Ok, więc żeby łowić na metodę, to potrzebujemy wędki, najlepiej feederowej, czyli taka, która pokazuje nam brania na szczytówce, uginając się, czyli ma bardzo czułe te szczytówki. Ja aktualnie mam założone najbardziej czułe, jakie mam dostępne. Oczywiście kołowrotek, linka główna, taki podajnik. Ja akurat używam 30-gramowych ARC. Szybko złączka, którą się tak rozpina, przekłada się przez to żyłkę, tutaj się zawiązuje żyłkę i na to się zakłada przypon. No i ostatnim elementem naszego zestawu jest taki oto przypon. Ja używam plecionkowych, ponieważ ten bagnecik od przyponu do metody na plecionce jest bardziej giętki i bardziej naturalnie się porusza w wodzie na samym dnie. Są też różne warianty takich przyponów do metody, bo są na przykład z gumką, rzadziej używane, częściej używane do łowienia na bombkę tak zwaną. Są też przypony z push stopem, na przykład żeby założyć naturalną kukurydzę, ale ja używam z bagnetem, ponieważ takie kulki, jakie tutaj mam, się nabija i tyle. W pierwszej kolejności bierzemy linkę główną, czyli w moim przypadku żyłkę i podajnik, i przewlekamy w taki sposób żyłkę. Najpierw przez to gumowe, a później przez już sam podajnik. Przewleczone. Zamykamy teraz tą gumową część na podajniku i biorę teraz szybko złączkę, rozłączam ją i tak samo przewlekam przez to Przeciągam, biorę drugą część, przewlekam, przewlekam i będę teraz wiązał prosty węzeł, czyli trzymam sobie w taki sposób tą drugą część szybko złączki i przewlekam 5-6 razy dookoła, zaczynając pierwszy ruch do siebie. Nie wiem, ile już jest tego, ale powiedzmy, że ok. Teraz jak już mam coś takiego, to przewlekam przez tą pętelkę i końcówka, która przeszła przez tą pętelkę, przechodzi z powrotem przez pętelkę, którą przed chwilą stworzyłem, robiąc tamtą pętelkę. Tak, i przez najnowszą pętelkę zaciskam i w tym momencie mamy coś takiego, taki ładny węzeł. Nie wiem, czy to widać na kamerze, czy to nie jest za małe. I ucinamy resztę, która nam pozostała. Jak już ucięliśmy, może zostać taki malutki kawałeczek, zamykamy szybko złączkę na tyle i w tym momencie na ten haczyk jakby taki od tej szybko złączki zakładamy przypon na haczyk od szybko złączki i zamykamy już całkowicie szybko złączkę. O, i w taki sposób mamy zestaw do metody przelotowy. A więc tak, teraz nas interesuje kołowrotek, ponieważ ja już to zrobiłem przed nagraniem. Musimy zdecydować, na jakiej odległości i na jakiej głębokości chcemy łowić. Ja sobie jedną wędkę zarzuciłem gdzieś mniej więcej w stronę środka tego łowiska i sobie zrobiłem klipa. Klip to jest po prostu, jak już zarzucimy, zakładamy żyłkę tutaj za albo metalowe, albo w moim przypadku też było gumowe, tylko mi się zerwało kiedyś, więc ja zakładam za metalowe żyłkę i jak będziemy zarzucać, to zawsze w tym samym miejscu będzie spadało, a przynajmniej na tej samej odległości. Wtedy tylko trzeba dbać o to, żeby nie zarzucić za bardzo na prawo lub na lewo. I jeśli zarzucamy, to nie trzymamy wędki przed sobą, tylko najlepiej z boku albo do góry, żeby zamortyzować te hamowanie podajnika przez tego klipa właśnie. I pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce. Sobie użyję waftersa takiego pomarańczowo-brązowego o zapachu orzech tygrysi na tej właśnie lewej wędce, która leci na środek, i zakładamy to w taki sposób. Bierzemy sobie bagnecik i wbijamy O tak. I następną rzeczą, która będzie nam potrzebna, choć nie jest konieczna, ale bardzo wygodna, to jest taka foremka, do której wkładamy na początku naszego waftersa z haczykiem, zasypujemy to peletem i nakładamy na to podajnik, naciskając. Zależnie od tego, na jakiej głębokości łowimy, to też trzeba myśleć o tym, żeby mocniej docisnąć albo lżej. Mocniej wtedy, gdy jest głębiej, żeby ten podajnik jak najpóźniej zaczął się rozsypywać, a najlepiej jak najbardziej, jak najwięcej na dnie, żeby się zaczął ten cały proces. Więc ja jeszcze sobie zrobię tutaj taką malutką czapeczkę, żeby przykryć tego waftersa, żeby trochę więcej tego rzucić. I teraz bierzemy wędkę, zwijamy i normalnie tak rzucamy jak każdą inną wędką. Ja robię zazwyczaj tak, że wybieram sobie jakiś tam punkt. W tym przypadku jest tam taki stoliczek z ławkami, to w tamten punkt celuję, zarzucam, daję wędkę na bok i od razu w dół, żeby ta żyłka od razu w wodzie lądowała. Odkładam wędkę na stojak i jak już jest odłożona, to lekko zwijam, aż się napręży szczytówka, żeby też nie przesadzić, żeby nie przesunąć tego podajnika. Jak przesuniemy, to to już jest zazwyczaj zepsuty rzut, ponieważ to już prawdopodobnie zaczęło się rozkładać, więc przesuniemy podajnik, pelet zostanie w innym miejscu i to nie ma w ogóle sensu, więc delikatnie, o, już było pierwsze puknięcie albo obcierka. Dobra, i robię to samo z drugą wędką, a na drugiej wędce zakładam pomarańczowo-żółtą kulkę waftersa o zapachu Haribo, czyli taki żelkowy zapach. I tak samo jak w poprzednim przypadku zakładam na bagnet, nakładam peletu. Tutaj trochę mocniej to ucisnę, ponieważ tam jest trochę głębiej. Po tej prawej stronie, gdzie będę łowił. O, jest pierwsze branie. Jest pierwsza ryba. Nie udało mi się jeszcze zarzucić drugiej wędki. A i ważne też w method feederze jest posiadanie podbieraka, ponieważ no, na takiej wędce nie podniesiemy cięższej ryby. Po pierwsze i jedyny taki główny powód to jest to, że jest za słaba taka wędka do podniesienia takiej ryby.
No i podbieramy ją sobie spokojnie. Ja aktualnie używam sztycy 3-metrowej z możliwością przedłużenia do 4 metrów albo skrócenia tak samo do trochę krótszej. Jest pierwszy karaś. Jest to ładny karaś. Z 35 cm może mieć. Taki. Dobra, wypuszczam i zaraz zarzucę kolejne dwie. Dobra, i drugą wędkę ja sobie wygruntowałem tam przy krzakach. Zobaczę, czy ta miejscówka się sprawdzi, czy nie. Jak nie tam, to trochę bliżej tam w rogu. Może zarzucę. Tam jest najgłębiej. I centralnie, nie wiem, czy może nawet i pół metra tam jest od krzaków. A jeśli chodzi też o przerzucanie, o częstotliwość, no to tak koło 10-15 minut i można przerzucać. Jeśli się nic nie dzieje, to może częściej. Jak się dużo dzieje, to może rzadziej. To trzeba dostosować już do łowiska i do dnia. No coś na prawej wędce próbuję. No, zobaczymy, czy się zdecyduje wziąć przynętę. O, chyba się zdecydowała. Trochę podciągnę. O, na dwóch wędkach naraz. Podciągnę. Dobra, tam coś jest chyba. Jest. I na lewej wędce też coś. O kurde. Opór dała. Nawet malutki, ale dała. Ciekawe, czy na tej lewej wędce jeszcze coś jest. I powolutku, żeby jej nie przestraszyć. I jest rybka. No ta na lewej wędce trochę poprzesuwała ten podajnik, bo musiałem trochę zwinąć, żeby to napiąć. Jak rozplączę tą rybę, to wtedy przerzucę i zobaczę, czy jeszcze tam jest przynęta w ogóle. Też taka ładny karaś, jak już taki jest karaś, to jest zadowalający. Dobra. Teraz zobaczmy, czy na tej wędce coś jest. Ale chyba jest. Zatnę.
No, zobaczcie, jak tu blisko jest ta rybka, czyli przypłynęła do mnie. Czyli przez to, że była napięta ta żyłka, to jak widzicie, ona się potrafiła sama zapiąć. Dobra, łowię dziś około 20 minut. I już są 3 lub 4 ryby, nie pamiętam. O, ten jest chyba mniejszy. Na pewno mniejszy. No, ten już jest malutki. Ale jeszcze chropowaty. Dobra, wracaj do wody. I znowu mamy sytuację, gdzie dwie wędki są niezarzucone, ponieważ tak ryby szybko biorą. Więc to jest filmik o tym, jak łowić okiem amatora bardziej, bo niczym innym bym się nie nazwał, sam się uczyłem wszystkiego i też z YouTube'a. Także jeśli wszedłeś na ten filmik, żeby się nauczyć, a nie na przykład, że jesteś widzem mojego kanału i wiesz, jak się łowi na metodę, no to byłem w takiej samej sytuacji jak ty, czyli też kiedyś sobie znalazłem kogoś, u kogo obejrzałem, jak to robić. No i przez jakiś tam czas zbierałem doświadczenia, używając różnych przynęt, różnych peletów, różnych podajników, różnych wędek. I znowu mi gdzieś uciekła kuleczka. Kurczę, te dwukolorowe, które kupiłem, są od tego samego producenta, co wcześniej łowiłem, ale te już od razu po zakupie zauważyłem, że są o wiele bardziej miękkie i częściej spadają, tak mi się wydaje. Uuu, jest coś większego. To może być karp. Aż wstanę. To na pewno nie jest karaś. Ładnie chodzi. Tylko żeby mi nie wszedł żadne krzaki. O, tu jest krzaczek. No, w końcu się doczekałem karpia. Delikatnie. Kurczę, tylko żeby wyszedł mi z tych krzaków. Jak on mi tu wejdzie, to jest po sprawie. Dam mu trochę luzu, może wyjdzie stąd.
Ale delikatnie idzie, co jest? On tu jest pode mną, zobaczcie. O, zaraz się obudzi. Jest karpik. Ładny. Ładny karpik. Niech się trochę pomęczy jeszcze, żeby dał się podebrać. Powolutku, mi się nie śpieszy. Ale narwany. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, czy jest gotowy. A, chce uciekać jeszcze. Jest karpik. Zmiana miejsca przyniosła efekt. Zobaczcie. Ładny. Hops. I o to chodzi w podbieraniu karpia na metodę. Przyszykować go do podebrania i go podebrać, jak już będzie gotowy na raz. No, trochę może mieć. I ma, proszę Państwa, 59 cm. Co się dzieje na lewej wędce? Jest. I jest kolejny pewnie karaś. Jeśli chodzi o prawą wędkę, to rzuciłem na środek tej zatoczki. Zmieniłem miejsce. Stwierdziłem, że chcę poszukać czegoś większego niż karasia. A tam w tamtym miejscu cały czas karasie brały. Ładny karaś. Zobaczył podbieraki. Się zestresował. Kolega. Jest kolejne branie. Popuszcza, popuszcza. Jest kolejna.
Ale gładko idzie. O wiele jest różnica, jak się holuje tak blisko powierzchni, a jak się cały czas do góry. Jak się cały czas do góry holuje, to ta ryba często się stresuje mocniej. Jest karaś. I znowu podbierak. No nie no, co za... Znowu się zahaczyła ryba o podbierak. Albo haczykiem, albo płetwą grzbietową. Niby srebrzysty, a trochę złocisty. O. Napnij jeszcze raz. Nie luzuj, tylko napnij. Chyba jest. Jest. Karaś raczej znowu. Nic innego się nie spodziewam. No jak luźno idzie. Jak spokojnie, jak nie trzeba go do góry ciągnąć. Ale to już pociągnę, już jest bliziutko. Oj nie, tam nie. Dałem mu kawałek luzu, żeby się pobawił. Dobra. Koniec zabawy. I jest karaś kolejny. Na tą prawą wędkę, którą przerzuciłem właśnie w tamtą zatoczkę, się nic nie dzieje za bardzo. O, jak się ładnie nastroszył nawet. Na prawej i na lewej wędce coś. Jest, w końcu. Po dłuższej przerwie prawa wędka też zadziałała. <clears throat> Jaki agresywny. Oho, jeszcze brakuje, żeby się zaczepił. Taki piękny.